Cześć, siemanko wam wszystkim. Wracamy do normalnego powitania się, bo jesteśmy po wstępniaku. Tutaj Lisigracz, przed nami kolejny odcinek Need for Speeda Most Wanted na modzie Redux. Redux. <laughs> To miał z tym problem do końca serii. Tak więc e, dzisiaj na tapet Sony. Zapraszam do oglądania. Wracamy na ekran tutaj wyboru wyścigów. No i co mamy tutaj dzisiaj do zrobienia? Spróbujemy tak, imprezy wyścigowe. I don't know what this is. Kamienie milowe, notowania i biografia. A, dobra, musimy to w każdym aspekcie zrobić. Dobra, zobaczmy, jakie tam wyścigowe imprezy mamy przed sobą. E, tor, sprint i eliminacje, które po każdym kółku będzie nam odpadać. Zawod... No dobra, dobra, dobra. Zaczyna się ciekawie. Dobra, zacznijmy sobie od toru. Trzeba już to robić. Więc chodźmy na imprezę. Wyścigawam, wyścigawy melanż. Naszym tutaj Toyotą Corollam. Zajeździmy tam japańską motoryzację na śmierć. O Jezus! Uuu! Kurde, tak szybciej jadę niż wy! Za tobą, stary! Dawaj mi, kurde, tunel aerodynamiczny! No, no trzeba jakimś skrótem tu pojechać. Jezus Maria! Spokojnie, to auto jest przyzwyczajone do jeżdżenia po chujowych drogach. A spokojnie. Japońcy budowali właśnie z, z taką myślą. Potem ktoś wpadł na pomysł, żeby tym driftować. Kurde. Legendy głoszą, że kiedyś mu montowali płuki czy kawał pole ryżowe pod uprawę. O, tamten przedzwonił. Super kierowca, nie ma co. Widać, to sami profesjonaliści ścigają. Kierowcy tak zwani z powołania. No, bym się tego kolesia, kurde, ten, żeby mi pizzę dostawił. Mogliby to jakąś taką fabułę, wiecie, dorobić w modzie, że od za dnia doręczasz pizzę i paczki. I przychodzi noc, stajesz się wyścigan, gigantem się stajesz. A ja to zanim to się zbierze. Synu, kurwa, szybciej! Wciskaj gaz do dechy! Tato, przecież próbuję. Kurwa mać, nie bój się. Kto ma władzę, ten ma autokasko. Nie, to w drugą stronę. <laughs> Kto ma autokasko, ten ma władzę. Oh my god!
Wnusiu, widziałeś tego borowika? Nie, dziadku. Kurwa, nie wiem, bo nie powinienem tam gość. Powagi trochę, to jest nielegalny wyścig. O pieniądze, a nie grzybobranie. <laughs> Kurde, ale będzie męczenie buły bez tego nita. Ten początek jest taki wolny trochę. Nie wiem. sześćdziesiąt na pace. Może się pochylę do przodu bardziej, wtedy większy pęd będzie, jak na skuterze kiedyś. Uff. Pochylamy się bardziej. I rura! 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 Rura musi jebać! Chodzi tu oczywiście o złe trawienie oleju przez samochód i walenie kłęby dymu czarnego. Ojej, ojej, oj, przepraszam, przepraszam, i on nie chciał. I ta muzyka agresywna. Eee, pytanie, czy ja po tych odcinkach nie zacznę nagrywać bez muzyki albo z muzyką taką no copyright. Zobaczymy, jak YouTube ma się do, do muzyki. Jest pierwszy! Jej, hurra, fanfary! Taniki lecą. Co tu się dzieje? Rok. Jesteście nasze czarne listy i załatw Razora. Dostęp do czarnej listy możesz uzyskać z kryjówki za, i za pomocą systemu wyzwań. Tam zapisane są twoje postępy i wymagania, które musisz spełnić, aby rzucić wyzwanie przeciwnikowi. Wyścigi można rozpocząć na dwa sposoby. Podjeżdżając do flagi zaznaczonej na mapie albo wybierając pozycję z menu czarnej listy. Kamieniem i lawę. Zanim będziesz mógł rzucić to wyzwanie, każdy kierowca czarnej listy każe ci dowieść, że jesteś coś wart. Kamieniem i lawę możesz wybrać z czarnej listy. No okej, notowania, im wyższe, tym zajebiście wiadomo. No. Podstawy podstaw nam kolega wytłumaczył.
Be advised, we've just received a report of a speeding vehicle heading Highway ninety-nine.
To jest salon? To jest C P N.
Start up.
Dobra, mogę sobie zrobić skipa? Powrót do kryjówki, nie no, ja bym was zamęczył, miał jeszcze dojeżdżać. Dojeżdżać na, na tym, na misję tym. No i dobra, kolejny wyścig, dobra, zróbmy sprint, zajedźmy, zajedźmy tą japońską motoryzację. Zatrzyjmy silnik, żeby potem sprzedać ten samochód za ocean, do takiej Polski. Jakiemuś Kamilkowi. Nie no, u nas co Toyoty Corolli G T S to chyba raczej nie ma, ale pomarzyć można. Tutaj mam dobre właściwe obroty i doskonały start, ale co z tego, jak ten Golf, jak ty jeździsz, patanie? To cię uczył, kurwa, biegi zmieniać. Ja pier... Jeszcze legenda głosi, że dopiero wystartuje zaraz. Że fory daje. O, Alfa Romeo Brera. Ogólnie taka ciekawostka, ten samochód bardzo lubię. I najczęściej był moim wyborem z tych trzech pojazdów startowych w Need for Speed Carbon. Jakąś taką sympatię miałem.
Tak z dzieciństwa taka ciekawostka, jeszcze a propos karbona, to że tam był Chrysler trzysta C albo trzy tysiące C, nie kojarzę?
Gather, it seems like
Zazwyczaj e, go malowałem na taki kolor, taki straczkowaty, że tak to nazwijmy. I dziadkowi pokazywałem, dziocia, patrz, twój samochód, a on jeździ taką Skodą sto pięć L, tak chyba się nazywa, sto litrów sto pięć L, coś takiego, to stara Skoda. Żałuję, że ją zezłomował, bo jakbym ją zostawił, to bym miał niezłego klasyka teraz w garażu. Ale poszło na żylety, niestety. Ale miałem przyjemność jako dzieciak sobie pojeździć. Bo tam wie, wiecie, jakie to są momenty rodzinne, nie? Że u mnie było tak, że dziad... Oj, policja! Że dzieciak wrzucał mnie na kolanka i masz się, poprowadź samochód. Prawie... Wiesz, jest historia z tym, kontynuując tą historię, że raz chyba do rowu wjechałem. <laughs> I potem mi nie dawał. No, Skodą były jeszcze większe akcja, bo tak... Tak mówiąc, nie mówiąc, jeszcze doczasnąłem drzwi.
I've got ground and en route.
I no. Dziadzia przestał być moim sympatykiem na jakiś czas. <laughs> Kurde. Ślizga jak metaliczka. Bardzo poważny wyścig, tam, tam ci... Tam ci daleko w tyle są. Hmm, ale to na tyle z ciekawych historii odnośnie Skody. Miło było, jak grał na kolanka. Dzięki temu chyba potem miałem łatwiej, jeśli chodzi o prawko, bo tam już pamiętałem, jak się macha tą kierownicą trochę. No, potem miałem też taką zajawkę, żeby kupować sobie kierownicę i się nimi bawić. Aktualnie nie mam miejsca na takie rzeczy, więc tego nie praktykuję. Ale sobie wciąż sobie miło powspominać, jak miałem kierownicę Logitecha, która tylko skręcała dziewięćdziesiąt stopni. I się bawiłem takie R P, że tak powiem. Pierwsze R P, zanim było to modne.
Provide a sit rep.
Dobra, co ja tu mam? Pościg na dwie minuty. No dobra, spróbujmy ich pomęczyć, to bez nitro będzie ciężko, no ale... A co tego nic trudnego niby? Nie. No już, dobra. Ci drivery to są jakieś słabe, słabiaki są. Nie. Tak, ucieknę im jak ten młody, co tam automatki wziął. <laughs> Automatulki wziął i sobie wygrał. Bounty zebrał, pościg wygrał.
Detail called.
Notowania wzrosły, mógł się podjąć czarnej listy. Gdzie to było? We Wrocławiu? Nie, gdzie on tam był? Gdzie to była ta wioska? Pod czym? To Śląsk? No, na Śląsku? Nie wiem. Nie pamiętam. Ta wioska była. Nie. Przepychanki. Okej, dwa stuknąłem. Spoko, spoko. Dobra, jeszcze, jeszcze minutka. I zaczynamy ich gubić wtedy. Już widzę najłatwiejszy punkt do zgubienia. Nara. Cameron. Oj, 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 oj. Dobra, wyrobiłem.
Charge this guy's rap sheet.
To jest w górę, to jest w dół, co tam się odlicza. A, że tyle mam czasu, a w górę, że tyle mam czasu. Okej, okay, ma to sens. Dobra, w dwie minuty ogarnę to. Bo to na odwrót. Nie, tam nie, tam czas leci w dół, czyli muszę zgubić do tej, do tej, tego czasu. I zmyłka! <laughs> Tego się nie spodziewałeś! Żaden się nie spodziewał, bo chyba tylko dwa auta zrobię.
That Bravo.
Dobra, jakiś C P N do niszczenia powoli.
Detailed and are en route.
Mam już te dwie minuty? Nie, jeszcze nie. Dobra, to ich pomęczmy. Tutaj chyba hot dog. Jak tylko mi się włączy gubienie ich, no to chyba czas się zatrzymuje z tego co kojarzę. Ała? O. Chyba mogę? Dobra, mogę. Ui. Nie? A ty, ty. A ty, łobuzie, ty myślałeś, że co? Udało mi się zaliczyć jedno drugie, czy tak nie było? No chyba tak, tam to się wystarzyło, więc nie ogarnę. Tego co wiem, ten P C to oszukują, one wyczuwają cię, że ty się zawracasz i...
Last seen southbound.
No i elegancko. Pościgówka machnięta.
Quadrant has been authorized by supervisor. Details will be provided on your screen.
Próba czasowa, cyk, cyk, próba ucieczka przed pościgiem, no i chyba wszystkie z blacklisty machnięte. Policja z Blackport cały czas szuka piratów drogowych, oto kilka rad, odległość, aby uciec większy dystans pomiędzy. Dobra, dobra. Chyba to znamy. Jak chcecie, to zróbcie stop klatkę i sobie przeczytajcie. A ja reasumuję grę. Dobra, a my wracamy do kryjówki po kolejną. Czy mogę tutaj jakiś tylko no jazdę wolną, bla bla bla. Czy ja mogę jakiś tuning uskutecznić? Nie mogę, bo jestem jeszcze z biedakiem. Klepę biedę, że tak powiem. Czarna lista! Kolejny wyścig. Tutaj kamienie milowe chyba zrobione, tak? A, tutaj mam. Ja mam uciekać, czy what, what? No to zrobiłem. Kamienie milowe machnąłem, jo? Jo, tu jeszcze foto, fotomandat. Może być ciężko tym gruzem na sto trzydzieści wyciągnąć, ale spróbuję, Sony, spróbuję. Doceń to potem. Ach, i kolejny wyścig przed nami. Samochodowe tematy to dosyć ciekawe tematy wśród mężczyzn ogólnie. Można tutaj dużo znajomości nawinąć. Tam byłem, ale aktualnie jeżdżę Koreańcem i komicznie to wyglądało, jak sobie jeździłem na zloty japońskich samochodów. Ale panowie z Japan Fun Cars z Łodzi, bardzo sympatyczne grono ludzików. Polecam się to zaznajomić. Choć trochę wojny wewnętrzne ich zjadły, ale wciąż to chyba jest aktywna ten, ta ekipa.
Nawet B M W to tolerowali. To nie jakby jest rzadkim zjawiskiem, nie oszukujmy się. <laughs> Zazwyczaj jak, jak samochodziarze widzą, że przyjeżdża inna marka, to od razu pomidory w dłoń się napierdalają na pomidory. Nie macie tak? No bądź tak jest. Nie no, żartuję, nie jest tak. No bo was mam. <laughs> No dobra. Ja potrzebuję tą prędkość we włosach poczuć. osiemdziesiąt. E, to jestem w stanie zrobić ten fotoradar tam. Jestem w stanie. Ui. Aż. Ja i tak jeżdżę tymi drogami. Myron odpada. O, jak mi przykro, Myron. Zostawię ci McDonalda. E, reasumując. Jak tak jeżdżę tymi drogami, to aż taka nostalgia łapię, bo nie że ta, ta gierka. A jeszcze doskonale pamiętam czasy świetności Need for Speed World. I tam ile zrobiłem, dużo zrobiłem. O Jezus, tam nawet kapustę wyłożyłem. Nawet się dałem wydymać na kapustę. To był pierwsze mikrotransakcje moje chyba to były w Need for Speed Worldzie. Jeśli dobrze kojarzę. Ewentualnie mógłby, mogła to być Liga Legend i skin Huzaro, Huzara do Xinjiao. Taki ze mnie patriota. <laughs> Że pierwsze pieniądze wydane. Nie podoba mi się to skrzydełka, po prostu Xinjiao to był mój main. Ale reasumując, chyba pierwsze moje właśnie transakcje mikropłatnościowe to były w Need for Speedzie Worldzie. Więc to też jest kawał dobrej historii. Wtedy tam był jeszcze taki trik, że wtedy jeszcze, w tamtych czasach, gdzie był ten Need for Speed World, Polska była brana za kraj drugiego świata i miała ceny tanie jak barszcz. Potem się zorientowali, że coś nie halo i wrzucili. Ale na początek bardzo dobre kursy, przeliczniki były na te speedboosty, o, tak się nazywała waluta specjalna. Pozwala naprawdę. A nie, wróć, Need for Speed World był po Undercoverze, to fuck it. Chyba LOL był pierwszy, nieważne. Nieważne. Kwestia jeszcze do ustalenia przez historyków. Ała! Znowu ten sam samochód co w tamtym odcinku. Kurde, on chyba będzie moim Nemezis, to mi się wydaje. No dobra, jak na rzyncha to sto osiemdziesiąt na pace bardzo dobrze się zbiera nasz kolega. No i klasa. Zrobione tutaj elegancko. Od razu bez przedłużania wracałem do kryjówki. Czy ja mogę jakiś sobie nitro kupić, jakiś upgrade mojego Bumble Car? Nie, ty, kontynuuj karierę, spokojnie. Wybór auta, tutaj coś mogę działać, dobra.
Akceptuj. Gdzie ja tu mogę tuning robić? Zapisz. Chcę zapisać w Wutututu, tak. Do you want override? Yes. Indeed. Gdzie ja tu mam? A, ja muszę wyjechać i pojechać pewnie do majstra, co? Dobra, to się zajmiemy w kolejnym odcinku. Na razie dociśnijmy tą playlist. Tylko tam przygotujemy się na Sonego. Kasę podbieramy, co tu mamy? Dobra, to jeszcze mam ten fotoradar śmieszny. To mnie może tepnie, jak to było? Yo. Pościg, szkolenie. <coughs> Przepraszam, dusiłem się tam. Dobra. Shut the fuck up. Ale soundtrack ten Need for Speed był zarąbisty. Ogólnie tych FIFA, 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 tych starych FIFA był fajny soundtrack. Ja to jakieś kurde utwory, gdzie lepiej by zagrali na garnkach, kurwa, Wietnamczycy przed sklepem monopolowym. Można powiedzieć monopolowym. Uuuu! Język! Nie, na prędkość, to głowa do przodu. Uuuu! Zrobiłem? sto czterdzieści się, jo? To on chce się ścigać, ale elegancko.
Hey man, that chump Sonny?
No dobra. Your mind. Eee... Ten listę. No dobra, ale o co chodzi z tym tutaj notowania? Mam sobie podminotowania? Chyba warto z tego skorzystać, co? A nie, to mi uruchomi chyba po prostu pościg, nie? A, dobra.
S O B, you ain't never seen nothing so rugged at ninety, huh? Uh, with the cops behind me,
A, no to jest tak jakby ułatwionko, chyba tego nie było w normalnej edycji.
you ain't gonna
Dobrze rozumiem, dobra. Pojedźmy sobie jeszcze, wykorzystajmy te...
goes with no brakes, slow.
Albo wiecie co? Mm-mm. Na e.
Stop playing, I'm hot.
Na e. <laughs> Zakończymy ten odcinek w tym momencie.
Fuel too quick.
Moi mili państwo, no taki idealny. Nabiłem. W następnym odcinku pojedziemy sobie autko przygotować, żeby Sony był elegancko. Powiedział, kurwa, jaka bryka. Tutaj chociaż godność człowieka występuje, z takim się chce ścigać, a nie.
Games begin.
Ale w międzyczasie, moi mili państwo, zachęcam was do polajkowania materiału wideo, który w ogóle obejrzeliście w całości, mam nadzieję. Zostawienia komentarzy poniżej i koniecznie subskrypcji. To byłem ja, to był Need for Speed Most Wanted na modzie Redux. O, Redux w końcu chyba to siadło.
You lost by a hubcap. The big boss.
Widzimy się w następnym odcinku. Cześć i czołem. I tu ręka, ręka, zasłaniamy, zasłaniamy.